Mogę, może pan mi powiedzieć, jak my mamy młodzi, młodzi ludzie żyć? 100% do góry.
Głosować na Tuska radzę.
Na pewno będzie lepiej.
Będzie lepiej.
A naprawdę?
Nie.
Ja, ja żartuję.
No dobrze, ale jak my mamy żyć? Brałam dwa lata temu.
Jakie? No to był najniższa stopy w historii.
Czy najtańszy, cieszyła się pani, że ma pani najtańszy w historii kredyt?
Tak, a teraz się mam cieszyć, że
No to
Nie, teraz pani ma normalny
pracuję na trzy etaty?
pół, poczekaj,
kredyt.
Nie.
poczekaj, półtora roku były najniższe w historii stopy.
Tak?
Półtora roku.
Teraz y, idzie straszna s- s- zapaść gospodarcza. Jak my
Tak, a niech pani,
Nie.
mamy prowa- jak mam prowadzić
no,
Kasia.
biznes? Jak mam prowadzić?
pogadać z Putinem, pogadać z Putinem.
Kasia, daj mi, daj mi, daj mi odpowiadać.
Nie, ja nie rozmawiam z op- oprawcami.
No nie, nie idzie straszna, nie
Nie
No, ale
idzie.
rozmawiam z oprawcami, ale to nie
niestety płacimy za to.
Pogadać i
jest tylko, ale to nie jest tylko Putin.
Tak.
No i idzie straszna zapaść. Ale niech pani.
Putin wejdzie do Polski, to będzie jeszcze gorzej.
No ale to nie jest straszne, to.
Nie wejdzie, no jak ma wejść?
A skąd pani wie? Dlaczego nie?
No ale to co Kasia, to jest jedna sprawa, to jest druga sprawa.
Ale dlaczego nie?
No,
Bo mamy NATO. Mam nadzieję, że nas obroni.
Och Boże, kochany, no to cudownie, że jesteśmy też w Unii Europejskiej, tak?
no ale Kasia, nie straszy, nie wolno, nie wolno straszyć, nie wolno straszyć.
No a co, pani jest przeciwna Unii Europejskiej?
Nie, tylko to jest śmieszne, że pani na to liczy.
Nie. No tylko to nie jest wojskowy sojusz.
A, a na co mam liczyć? Na łaskę, że ktoś mi da z nieba
Nie,
Nie,
pieniądze? Mam,
samemu się.
nie, nie.
pracuję na trzy etaty?
A jak wejdzie Putin?
Ale nie, niech pani ma zaufanie, bo to nie, nie ma, nie, nie ma, nie ma żadnych, nie ma.
No to jak wejdzie Putin, to może pani jest specjalistką Putina, bo ja nie jestem, przepraszam.
Ja żyłam w komunie i dałam radę. Znacznie było gorzej niż dziś.